Was ma więc nie tylko swojego patrona. Zosia, świętą Zofię, Staszek, świętego Stanisława. Na dodatek macie też mnie, choć nie osobiście, lecz przychodzę do was jako opiekuńczy duch, żeby być przy was, nie będąc przy was. Ducha nie widać, ale on jest. Nie widzicie mnie, ale ja jestem z wami po cichu na lekcjach i śmieję się ze wszystkimi na pauzie. Troszczę się o was na odległość. Cieszę się każdą waszą szóstką i boli mnie każda wasza dwuja. Każ- Stale za wami tęsknię. Każdego całuję, wszystkim dziękuję, każdego całuję i za szóstkę i za dwóje. Jestem z wami dłużej niż na zawsze.
Z twórczością księdza Jana Twardowskiego obcujemy na co dzień.
Cześć, co słuchacie?
Piosenki Kai.
Myśl to wiersz księdza Jana Twardowskiego.
Dlaczego nie mówimy o tym, co nas boli otwarcie? Budować ściany wokół siebie, marna sztuka.
Wrażliwe słowo, czuły dotyk wystarczą. Czasami tylko tego pragnę, tego szukam.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie spać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie spać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Problemy moje, twoje, nasze boje, polityka. A przecież każdy włos jak nasze lata policzony. To jest bezwinny, niechaj pierwszy rzuci kamień, niech rzuci. Daleko raj, gdy na człowieka się zamyka.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie spać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie spać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Tylko to, co nieważne, jak krowa się wlecze. Najważniejsze tak prędkie, że nagle się staje. Potem cisza, cisza minimalna, więc całkiem nieznośna. Jak czystość urodzona, najprościej z rozpaczy. Kiedy myślimy o kimś, zostając bez niego.
Nie bądź pewny, że czas nasz, bo pewność niepewna zabiera nam wrażliwość, tak jak każde szczęście.
Przychodzi jednocześnie jak patos i humor, jak dwie namiętności wciąż słabsze od jednej. Tak szybko są odchodzą, jak drozd nikną w lipcu, jak dźwięk trochę niezgrabny lub jak suchy ukłon. Żeby wiedzieć naprawdę, zamykają oczy. Chociaż większym ryzykiem rodzić się niż umrzeć. Kochamy wciąż za mało i stale za późno. Chociaż większym ryzykiem rodzić się niż umrzeć. Kochamy wciąż za mało i stale za późno. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. I co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia.
Cześć, co masz? O, wiersze o miłości. Powiedzonko miłości. Napisz swoje imię. Napisała. Odczytaj. Odczytała. Powiedziano. Policz litery. Nie uczyłam się rachować.
Nie wierzysz? Mówiła miłość. W to, że nawet z dyplomem zgłupiejesz, że zanudzisz talentem, że z dwojga złego można wybrać trzecie, życie bez pieniędzy. W to, że przepiórka żyje pojedynczo, w zdartą korę czeremchy, co pachnie migdałem, zmarłą to żywa pojawia się we śnie. W modnej nowej spódnicy i rozciętej z boku. W najlepsze, w najgorsze. W każdego łosia, co ma żonę klepę. Dziewczynkę z zapałkami, niebo i piekło, w diabła i Pana Boga, mieszkanie za rok. Poczekaj, aż cię rąbnę, to we wszystko uwierzysz.
Ona trwała niedługo, nie krótko, dla miłości najlepszy to czas. Niosła tyle radości, co smutku, i wszystkiego w niej było w sam raz. Tyle, ile potrzeba słodyczy, przy czym wcale nie było jej brak.
Reszty goryczy, co jakby nie liczyć,
Nadawało wytworny jej smak.
Trochę chmur, trochę słońca, coś z początku, coś z końca, trochę pieprzu, ciut między część dróg prostych, cześć świętych, ciut poezji, ciut prozy, trochę plew, trochę ziarna, taka miłość, taka miłość sam raz idealna, taka miłość sam raz idealna. Była taka dokładnie jak trzeba, miała zalet tak wiele jak ma. Tyle piekła w niej było, co nieba, taka miłość w sam raz akurat.
Chyba zgodzisz się ze mną, kochana,
To rzecz pewna jak dwa razy dwa.
Nasza miłość jest raczej udana. Zażywajmy więc póki się da.
Trochę chmur, trochę słońca, coś z początku, coś z końca, trochę pieprzu, ciut między część dróg prostych, cześć kwiat, ciut poezji, ciut prozy, trochę plew, trochę ziarna, taka miłość, taka miłość sam raz idealna, taka miłość sam raz idealna, taka miłość. Widzisz głębszy sens, jeżeli robisz coś ze wszystkich sił,
byś dobrze żył.
Dlatego poddaj się pragnieniu, które w twoim sercu jest, wokół się odkrywany raz po raz.
Na jakiś czas nasze życie będzie jak poemat, trzeba tylko znaleźć dobry temat, trzeba się odnaleźć w każdej chwili, trzeba być. Tyle jeszcze drogi jest przed nami, z tym, że trasę wyznaczamy sami, po co dalej w miejscu tkwić? Trzeba żyć.
O ile łatwiej jest, jeżeli wiesz, co dalej robić chcesz, jeżeli w swoim sercu serce masz,
To jest twój czas.
Wtedy będzie tak, jakby się nigdy miał nie skończyć świat, jakby się nigdy miał nie skończyć dzień.
Bo masz swój cel.
Nasze życie będzie jak poemat, trzeba tylko znaleźć dobry temat, trzeba się odnaleźć w każdej chwili, trzeba być. Tyle jeszcze drogi jest przed nami, z tym, że trasę wyznaczamy sami, po co dalej w miejscu tkwić? Trzeba żyć.
Nie rezygnujcie ze swych marzeń.
Kto to wie, co jeszcze czas pokaże?
Kto to może wiedzieć, co się stanie?
Chodźmy dziś! Nasze życie będzie jak poemat, trzeba tylko znaleźć dobry temat, trzeba się odnaleźć w każdej chwili, trzeba być. Tyle jeszcze drogi jest przed nami, z tym, że trasę wyznaczamy sami, po co dalej w miejscu tkwić? Trzeba żyć.
Ma mój konik po zielonej łące konie hop, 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 hop. To ja konik ćwiczę skoki hen wysoko pod obłoki hop, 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 hop.
Hop, hop.
Hopla, hop, hopla, hop, hopla, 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 hop, hopla, hop, hopla, hop, hopla, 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 hop. Wesoło, na kwiatach też się zna, uśmiecha się wesoło i wesela z nami gra. Kto chce się nasze spotkać, niech z nami gra. Lubiamy stokrotka, popatrz.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, ty żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz,
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne jest kilka tych dni, tych, na które czekamy. Ważne jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Pewnie ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek bryk, on nie stoczył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne jest kilka tych dni, tych, na które jeszcze nie znamy. Ważne jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy?
Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych, jak oddzielić nagle serce od rozumu, jak usłyszeć siebie spośród śpiewu tłumu, jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy, jak rozbierać myśli z tych nieposkładanych,
Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, czasu jest tak wiele. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważnych jest kilka tych dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Rodzi się, to znak! Kocha cię, kocha ten świat! Barwy dnia i twój krzyk, i barwy nocy! Masz już parę lat! Czujesz, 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 w co się gra! Dobro i zło i śmiech prosto w oczy! Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Okres burz i twój ból! Wolność jest i luz! Rzucasz, rzucasz to, by dom dziś swój założyć! Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Wielu pieców się jadło chleb, bo od lat przyglądam się światu. Nieraz rano zawołałem i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut, albo klęka proletariatu. Czasem podróż Tam częściej szare drogi powiatu, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć papiera lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć papiera lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Na regale kolekcja płyt i wywiadów pełne gazety. Za oknami kolejny świt i w sypialni dzieci oddechy. One lecą drogą do gwiazd przez niebieski ocean nieba, ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć papiera lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć papiera lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.